Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg tysiąca subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. Ranny pies policyjny odmawia leczenia, dopóki młoda policjantka nie odkrywa jego sekretnego kodu. Krew kapała na zimną podłogę kliniki, a pies służbowy warczał tak, że nikt nie śmiał podejść. Lekarze byli gotowi się poddać. Listopadowy deszcz chłostał okna kliniki policyjnej w Karlsruhe, jakby samo miasto nie chciało patrzeć na to, co działo się w środku. Na korytarzu stali ludzie w mundurach, ale nikt nie mówił na głos. Wszyscy wiedzieli, że za drzwiami trzeciego gabinetu rozstrzyga się coś więcej niż kwestia życia i śmierci psa służbowego. Donor, ośmioletni owczarek niemiecki, leżał w kącie, przyciskając zranioną łapę do podłogi. Jego oddech był ciężki, rwany. Oczy pełne bólu i wściekłości. Każdy, kto próbował się zbliżyć, cofał się pod wpływem głuchego warczenia. W tym momencie do budynku weszła nadkomisarz Katharina Schroder. dwadzieścia osiem lat, sześć lat służby, zaledwie miesiąc w Karlsruhe. Katharina zatrzymała się na korytarzu, nie mogąc zdecydować się na ostatni krok. Powietrze było ciężkie, przesycone zapachem antyseptyku i trwogi. Ktoś szepnął jej imię, ale się nie odwróciła. Doktor Weber wyszedł z gabinetu, zmęczony, i zdjął okulary. On nikogo nie dopuszcza, powiedział cicho. Próbowaliśmy wszystkiego. Katharina przełknęła ślinę. Ryzyko śmiertelne. Za drzwiami znów rozległo się warczenie. Głuche, rozpaczliwe. Katharina zamknęła oczy. Pozwólcie mi wejść, powiedziała. Katharina zdjęła kurtkę, kamizelkę kuloodporną, pas, została w zwykłej koszulce. Drzwi zamknęły się za Kathariną prawie bezszelestnie. W środku było jasno, zbyt jasno. Białe ściany, metal, lampy pod sufitem i w kącie. Donor, duży, niegdyś potężny pies, teraz wydawał się skurczony w kłębek bólu. Jego klatka piersiowa ciężko się unosiła, uszy miał położone, ciało drżało. Katharina zatrzymała się. Nie patrzyła mu w oczy, powoli osunęła się na podłogę pod ścianą, zostawiając między nimi dystans. Trzy metry. Nie mniej. Tak uczył Stefan. Złożyła ręce na kolanach i po prostu oddychała. Nic nie robiła. Sekundy się ciągnęły.
Donor nadal warczał, ale w tym dźwięku pojawiała się niepewność. Jego nos drgnął, wciągnął powietrze głębiej. Potem jeszcze raz. Pies wzdrygnął się, jego warczenie urwało się, podniósł głowę. Spojrzenie stało się inne, nie wściekłe, a szukające. Katharina się nie poruszyła. To ja, powiedziała cicho. Mówiła spokojnie, równym głosem, jakim Stefan zawsze rozmawiał z nim w domu. Opowiadała o prostych rzeczach, o ogrodzie, o starym płocie, który Donor lubił gryźć rankami, o niedzieli i zapachu kawy. Donor zaskomlał cicho. Ten dźwięk uderzył boleśniej niż jakikolwiek krzyk. Spróbował się podnieść. Łapy drżały, ale zrobił krok. Potem jeszcze jeden. Katharina podniosła dłoń, zatrzymując go. Nie trzeba, jestem tutaj. Podeszła bliżej, zatrzymał się tuż przed nią. Jego oddech parzył. Powoli, pytając wzrokiem, podniosła rękę. Za drzwiami ktoś z ulgą wypuścił powietrze. Kiedy Donor opuścił głowę na jej kolana, czas jakby się zatrzymał. Jego ciężar był duży, prawie nie do uniesienia, ale Katharina się nie poruszyła. Czuła, jak drży jego ciało, jak pod skórą napięte są mięśnie, gotowe w każdej chwili znów zerwać się do obrony. Wszystko dobrze, wyszeptała. Donor wypuścił głęboko powietrze. Ten dźwięk przypominał zmęczenie nagromadzone przez miesiące. Jego uszy lekko się uniosły. Ogon ledwo zauważalnie drgnął. Katharina zamknęła oczy, pozwalając sobie na jedną sekundę słabości. Przed nią znów stanął Stefan, taki jakim był zawsze. Spokojny, pewny siebie, z łagodnym uśmiechem. Nie spiesz się, jakby mówił. Drzwi za jej plecami uchyliły się. Doktor Weber i dwie weterynarki weszli prawie bezszelestnie. Zaczynamy, szepnął Weber. Kiedy pierwsza kropla antyseptyku dotknęła rany, Donor wzdrygnął się. Jego ciało napięło się. Z piersi wyrwało się głuche warczenie. Wiem, powiedziała szybko. Wiem, że boli. Patrz na mnie. Mówiła bez przerwy. O domu, o starych schodach, na których zawsze czekał na Stefana, o śniegu, który wkrótce spadnie. Donor oddychał ciężko, ale się nie ruszał. Igła wchodziła za igłą. Czas rozciągnął się w nieskończony łańcuch sekund. Przy dwunastym szwie Donor gwałtownie drgnął. Instynkt wziął górę. Rzucił się do przodu. Paszcza się otworzyła. Kły znalazły się centymetry od jej ręki. Ufam ci, powiedziała cicho.
To wystarczyło. Donor zatrzymał się. Jego szczęki zwarły się nie do ugryzienia, a miękko, prawie ostrożnie dotknęły jej palców. Katharina pociągnęła nosem i pochyliła się bliżej, przyciskając czoło do jego głowy. Damy radę, szepnęła. Praca trwała dalej. Powoli, ostrożnie. Donor więcej się nie opierał. Jego oddech się wyrównał, ciało stopniowo się rozluźniało. Kiedy założono ostatni szew, za oknami już świtało. Katharina skinęła głową, nie mając siły odpowiedzieć. Donor spał, położywszy głowę na jej udzie. Po raz pierwszy od długich miesięcy spokojnie. Katharina obudziła się od ciszy, nie od dźwięku, ale od jego braku. Po raz pierwszy od długich miesięcy w głowie nie było krzyku, błysków, urywków tamtej nocy, kiedy serce Stefana zatrzymało się na zawsze. Leżała na wąskiej leżance w sąsiednim gabinecie, w ubraniu, ze zdrętwiałą szyją i zdrętwiałą ręką. On był tam, w swoim boksie, na czystym posłaniu, z przewiązanym ramieniem i łapą. Żywy. Jego klatka piersiowa unosiła się równo i spokojnie. Kiedy poczuł jej ruch, jego uszy drgnęły. Oczy otworzyły się powoli, jakby sprawdzał, czy to nie sen. Potem ogon ledwo zauważalnie się kołysał. Jeden raz, prawie niezauważalnie. Podeszła bliżej i usiadła obok kraty. Wyciągnęła rękę. Donor się nie odsunął. Jestem tutaj, powiedziała cicho. W ciągu dnia przychodzili lekarze, asystenci, kierownictwo. Wszyscy mówili przyciszonym głosem, jakby bali się spłoszyć to kruche porozumienie, które powstało między człowiekiem a psem. Doktor Weber wyjaśnił, że fizycznie Donor wyzdrowieje. Niemieckie owczarki są silne. Psychika, powiedział w końcu. Tu wszystko jest bardziej skomplikowane. On już nie ufa systemowi. Katharina skinęła głową. Czuła to i bez słów. Za każdym razem, gdy ktoś podchodził zbyt blisko, Donor się napinał. Ale wystarczyło, że ona zaczynała mówić, a on się rozluźniał. Na piąty dzień pojawił się główny komisarz Weber Sack, dawny dowódca Stefana. Długo stał przy boksie, nie mówiąc ani słowa. Możemy go spisać formalnie. Wiek, trauma, zespół stresu pourazowego. Ona była zdezorientowana. Jestem patrolową. Ale masz jego, odpowiedział spokojnie komisarz. A on ma ciebie. Tej nocy Katharina prawie nie spała. Siedziała obok Donora, przebierając w pamięci lata, które spędził ze Stefanem. Wszystkie opowieści, wszystkie drobne szczegóły. Strach nadchodził falami. A jeśli sobie nie poradzi, jeśli zawiedzie? Zgadzam się, powiedziała Weberowi. Spróbuję, ale nie dla kariery.
Szkolenie rozpoczęło się tydzień później. Centrum policyjne w Bruchsal przywitało ich zimnym świtem i surowymi instruktorami. Donor początkowo się gubił. Szukał głosu Stefana, jego gestów, jego intonacji. Ona nie udawała. Ja też się uczę, mówiła mu cicho. Były załamania. Dni, kiedy Donor odmawiał wykonywania komend. Dni, kiedy Katharina płakała w szatni, wtuliwszy twarz w dłonie. Ale były też inne momenty, kiedy znajdował ślad szybciej niż pozostali, kiedy bez komendy siadał obok niej, czując zmęczenie. Więź krzepła, nie taka jak ze Stefanem, inna, żywa. Wiosną zdawali test końcowy. Scenariusz był trudny. Budynek, podejrzany, zakładnik. Katharina czuła, jak drżą jej palce na smyczy. Pójdziemy do domu później. Spojrzał na nią uważnie. Katharina uklękła i objęła Donora. Liznął ją w policzek i po raz pierwszy od szule. Od dłuższego czasu zamerdał ogonem naprawdę. Nie z podniecenia, a z pewności. Intensywne przygotowania wyciskały z Kathariny wszystko. Fizycznie, emocjonalnie, psychicznie. Każdy dzień zaczynał się o piątej rano i kończył wtedy, gdy ciało już odmawiało posłuszeństwa. Ale najtrudniejszy nie był reżim. Wykonywał komendy prawie zawsze, ale robił to inaczej. Nie rwał się do przodu, jak wcześniej ze Stefanem. Ciągle się oglądał, sprawdzał, czekał na potwierdzenie, czasem zatrzymywał się całkowicie. Instruktorzy marszczyli brwi. On wątpi, mówili. Katharina wiedziała, czuła to skórą. Donor nie bał się już ludzi, bał się stracić ją. Pewnego razu podczas treningu obronnego objawiło się to szczególnie ostro. Pozorant w stroju ochronnym ruszył na Katharinę szybciej niż planowano. Donor błyskawicznie stanął przed nią, nie atakując, a zasłaniając ją sobą. Komenda! Krzyknął instruktor. Katharina milczała sekundę, po czym powiedziała cicho. Wszystko dobrze, jestem tutaj. To naruszało metodykę, naruszało instrukcję, ale Donor usłyszał. Powoli przesunął się w bok, pozwalając jej zrobić krok w przód. I dopiero wtedy, po krótkim skinieniu, ruszył do pracy czysto, precyzyjnie, bez zbędnej agresji. Po zajęciach instruktor podszedł do niej. Nie kopiuję pani Hoffmana, powiedział. I to dobrze. Macie inny kontakt, bardziej ludzki. Ale musi być pani gotowa, że pewnego dnia wybierze panią zamiast zadania. Te słowa nie dawały jej spokoju. Nocami leżała bez snu, słuchając równego oddechu Donora w sąsiednim kojcu. Co jeśli naprawdę trzeba będzie wybierać?
Praca czy on, rozkaz czy życie. Podczas nocnego alarmu próbnego dali im scenariusz. Nieprzewidywalny obiekt. Ciemność, wąskie schody, słaba łączność. Donor szedł przodem, napięty, skupiony. Nagle ostry huk, głośny, zbyt głośny. Donor drgnął, zamarł, po czym zawrócił i wrócił do niej, przyciskając się bokiem. Stary wyzwalacz. Las, nóż. Katharina kucnęła tuż obok na zimnej podłodze. Słuchaj mnie, powiedziała stanowczo. Nigdzie się nie wybieram. Ale teraz potrzebuję, żebyś był ze mną nie obok, a z przodu. Położyła dłoń na jego piersi, czując, jak wściekle bije mu serce. Idziemy razem. Donor drżał. Kilka sekund, które wydawały się wiecznością. Potem głęboko odetchnął, wyprostował się i znów zwrócił w stronę ciemności. Jeden krok, drugi. Po tym zdarzeniu komisja nie miała już prawie wątpliwości. Donor zaczął pracować pewniej, nie ostrzej, ale pewniej. A Katharina w końcu przestała porównywać się ze Stefanem. Przestała próbować być godna. Po prostu stała się sobą. W maju nadszedł dzień finałowej atestacji, prawdziwej, z bronią, z presją, z obserwatorami za szybą. Katharina stała przy wejściu do budynku, czując, jak pocą się jej dłonie. Donor spojrzał na nią spokojnie, bez niepokoju, bez wątpliwości. I w tym spojrzeniu było to, czego nie da się wytrenować. Kiedy wszystko się skończyło, nikt nie klaskał. Po prostu otworzyły się drzwi. Komisarz skinął głową. Zespół sformowany. Katharina zamknęła oczy i po raz pierwszy od dłuższego czasu pozwoliła sobie po prostu odetchnąć. Donor usiadł obok i przytulił się ramieniem do jej nogi. Nie jak pies służbowy, a jak partner. Ich pierwszy prawdziwy wyjazd wyznaczono na wczesny ranek. Niepokazowy, nieszkolny. Zwykła operacja na podstawie donosu. Dom mieszkalny na obrzeżach Karlsruhe. Podejrzenie o posiadanie narkotyków i broni. Dla systemu rutynowy przypadek. Siedziała w samochodzie i patrzyła, jak Donor spokojnie leży na podłodze furgonetki. Nie drżał, nie miotał się, po prostu czekał. Ten spokój przerażał bardziej niż dawna trwoga. Wszystko naprawdę, powiedziała mu cicho. Podniósł głowę i spojrzał na nią. W jego wzroku nie było pytania. Klatka schodowa przywitała ich zapachem wilgoci i starego betonu. Wąski korytarz, głuche drzwi. Sąsiedzi wyglądali zza zasłonek, ale natychmiast się chowali.
Donor szedł przodem pewnie, precyzyjnie i zadziałał bezbłędnie. Przy drzwiach na trzecim piętrze zatrzymał się i usiadł. Kiedy wyważono drzwi, wszystko potoczyło się szybko. Krzyki, kroki. Jeden z podejrzanych rzucił się do tylnego wyjścia. Donor zerwał się z miejsca jak strzała. Bez złości, bez wściekłości. Czysta robota. Kiedy wszystko się skończyło, Katharina stała na korytarzu, czując, jak drżą jej kolana. Donor wrócił do niej i usiadł obok. Sprawdził ją wzrokiem. Czy cała? Czy wszystko na miejscu? I dopiero potem pozwolił sobie się położyć. Dobra robota, powiedział ktoś za plecami. To był Weber. Nie patrzył na nią. Wrócił do służby, dodał. Ale już nie taki jak wcześniej. I to na lepsze. Tydzień później wezwano ich oficjalnie. Papiery, podpisy, nowy żeton do obroży. Imię Kathariny obok imienia Donora w bazie danych. Tego samego dnia pojechała tam, gdzie jeździła teraz zawsze sama. Stary cmentarz pod lipami. Zatrzymała się przy grobie, położyła kwiaty. Daliśmy radę, powiedziała na głos. Po swojemu. Wiatr przeszedł po liściach. Donor położył głowę na zimnym kamieniu cicho, spokojnie i Katharina nagle zrozumiała. On już nie czeka. W drodze powrotnej po raz pierwszy od dłuższego czasu uśmiechnęła się naprawdę. Nie dlatego, że stało się lżej. Na Boże Narodzenie w Karlsruhe spadł pierwszy prawdziwy śnieg. Cichy, miękki, taki, który głuszy dźwięki i myśli. Katharina szła po parku powoli, pozwalając Donorowi iść obok bez smyczy. Nie byli już tymi, kim byli rok temu. Strata nigdzie nie zniknęła. Po prostu przestała być raną, a stała się częścią drogi. Katharina nie pytała już siebie, czy jest godna. A Donor nie czekał na komendę, której nigdy nie usłyszy. Znaleźli nowy rytm. Przy wejściu do parku Katharina zatrzymała się i kucnęła, poprawiając żeton na jego obroży. Donor trącił nosem jej dłoń. Po prostu, spokojnie. Czasami uzdrowienie przychodzi nie przez czas, a przez tego, kto zna twój kod. Zapach, głos. I jeśli obok jest ten, kto słyszy, nawet najgłębsze rany zaczynają puszczać. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąc, tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę, wesprzyjcie mnie, klikając przycisk Subskrybuj. Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.